Siemano ludziska, z tej strony Maciexx, a to jest kolejny odcinek z gry The Whispered World. I jak pamiętacie, doszliśmy sobie do tego momentu, w którym tu jesteśmy, czyli do powrotu, do wejścia do tej śmiesznej jaskini tych asgili. I tutaj myśleliśmy, aby sprawdzić, czy możemy jakoś zdobyć na przykład to wiadro, bo by mi się troszeczkę przydało. Ale wydaje mi się, żeby je poniekąd zdobyć, musimy jakoś spowodować, aby zdobyć ten, aby go stąd wykurzyć.
I can't reach it. I can't reach. No, the Asgill boss would notice me.
Dobra, jednak nie. Coś z tą czaszką trzeba zrobić na bank.
I prefer to let him rest in if I were dead. I prefer if
Wolisz go zostawić w spokoju, mówisz? Dobra. Może musisz mu żebro dołożyć.
I prefer if I
Pałką?
prefer if
Pałeczkami?
I
Dobra, szybko tutaj idziemy. Wróćmy do naszej starej lokacji. Stuk siana, żartowałem. Mamy beczkę, kamień szlifierski. A może trzeba żebro naostrzyć pierw? O, to też by był pomysł.
No, that doesn't need grinding.
Nie trzeba tego ostrzyć. No okej. Może monetę wyszlifować czy coś?
Let's see if I can give this little gem a final polish without losing my fingertips, that is. Oh dear, I seem to have overdone it a bit. The coin is sharp like an arrow now.
Aha, więc mamy teraz ten.
The Asgill... I don't need to tie that together. The Asgill... My handiwork resembles an arrow, in a way.
Dobra, udało nam się. Teraz...
I think I could make something out of this.
Co?
I think I could make something out of this.
Wygląda, jakbyś mógł coś z tym zrobić.
There.
Dobra, i teraz do tego lina. I gitara, i idziemy teraz ten. Zdobyć coś z wody, a coś od siebie nie mam pojęcia, co to mogłoby być. Dobra, czyli łuk trzeba strzelić tutaj.
Right? Here we go.
Niczym w Indiana Jones. I co muszę teraz zrobić? Sznur.
I dare not even think about how dangerous this is.
Pewnie będę musiał pociągnąć, aby się aktywował.
I'd better not spit into my hands before I swing over there. They're clammy enough already.
Dobra, i pociągnij. A. Okej, w ten sposób. Dobra, idziemy złapać tą żabę. No nie, ona mi uciekła po prostu.
Hey, stay here!
Okej. Czyli musimy coś zrobić. Dobra, wiem. Ona się powinna przykleić tutaj.
Hey, stay here!
O tu.
The trap is set.
Ale jestem teraz geniuszem, po prostu tak mi teraz świetny pomysły mam.
He presents himself on the proverbial silver platter.
Dobra, i bierz żabę. No i mamy żabkę sobie taką piękną.
I didn't come here to eat, more likely to be eaten.
Może użyć noża.
No animals were mistreated during the course of this game, except Spot, that is.
A, czyli musimy najpierw wrócić sobie na spokojnie do... Do czego? Do naszej kuchni. Czy coś z tym mogę zrobić?
It's much too high to reach, like the goals I've set myself.
Nie. Dobra, spadamy do tej kuchni. A nie, to nie tutaj, to było tutaj. I wrzucamy żabę.
Something from the water.
Czyli mamy coś z powietrza, z ziemi, z wody.
You hungry? Kruba doesn't seem to be particularly interested.
A pytanie, co ja mam zrobić od siebie dać? Co by mogło być takie niby ode mnie, ale... A dajmy już talerz.
It isn't boiling properly. The fire is much too weak.
Ogień jest za słaby. Wrzuć kij.
No, it's too...
Dobra, nie wrzucaj. Czyli potrzeba pewnie więcej siana. A więc idziemy, bierz.
No thanks. I already have enough.
A, czyli nie potrzeba więcej ściana. Ściana. Ściana może nie potrzeba więcej. Mamy talerz, nóż, mamy patyczki. Czy coś możemy z tego ciekawego zrobić? Się tak zastanawiam na szybko. Pójdźmy sobie tutaj. Pójdźmy tutaj i do tego. Pytanie, czy nic się nie stało? Dobra. Mamy nóż, mamy tu ścianę. Może nóż do ściany. Tutaj mamy jeszcze młotek poza tym.
No. If there's a hidden mechanism here, that's not how it's triggered.
Jest tu ukryty mechanizm, ale nie tak się go otwiera.
No. If there...
Spróbujmy może talerzem.
If there...
Pałką, bo już nożem próbowali.
If there's a...
Albo łyżką.
No. If there...
Nie, tu mamy drewniany młot, którego nie damy rady podnieść. Tu mamy tego gostka.
Hey, stop that.
Hey, stop it!
Hey, down here is where it's happening.
Oh, it's...
What?
Can't you remember anything at all? You need something from the air, something out of the ground, something from the water, and something from yourself.
See you later.
Please, stay away from me, and don't forget you've never seen me, okay?
Ja bym chciał się jedynie dowiedzieć, jak mam coś od siebie zdać. Klekot.
The asgile are obvious.
Trofeum łowieckie.
I can't reach it, which isn't a bad thing at all.
Dobra, spadamy stąd. Tu też jest ściana. A, bo ten młot taki ogromny jest, teraz go widzę. Dobra. Tam bym musiał się jakoś dostać, więc wiecie co robimy? Czy sprawdzimy, czy da się naszą linę odzyskać w jakiś sposób, na przykład tnąc ją nożem. O.
No, I like it where it is.
A, niech tam zostanie, super.
I didn't come here to eat more likely.
Nie, nie chciałem tego połączyć.
It's much too high to reach. Like the... It's much too like... It's much like...
Dobra. Tu mamy zawór.
I'd really like to, but it's locked.
Jest zablokowany. Czy mogę coś to...
No, all that's missing is the key. Nothing else.
Klucza?
No, nothing.
A co może być z tym kluczem?
No, nothing.
Czy my mieliśmy możliwość chociaż dostania klucza? Mamy beczkę, ale on mówi, że ona jest pusta. Tu mamy domek w ogóle. Jeszcze tutaj po prawej stronie. Znaczy okno same.
Empty.
Jest pusta, mówisz.
Hello? Oh.
Czy możesz ją na przykład rozwalić, pociachać na kawałki?
I'd better keep that thing.
Kijem?
I'd better keep.
Patyczkami?
I'd better keep.
Bardziej pałeczkami. Może pałeczki naostrzyć?
No.
Talerz naostrzyć?
No.
Kij naostrzyć?
No.
Nie mówisz, dobra. Wodę wziąć z kanału?
I'd better keep that. I'd better.
Pałeczkami? Nie. Tutaj coś jeszcze sprawdzić? Nic. Lecimy tutaj. Tu mamy róg, z którym nic nie zrobimy. A czy możemy zapukać na przykład? O.
No, it's firmly locked.
A, są zamknięte nad głucho. Idziemy jeszcze raz tutaj spojrzeć. W ogóle co to musiał być za potwór? Dobra, jesteśmy tutaj. Może z liftarzem coś musimy zrobić.
No, they're only here to scare me. But doing a great job.
Luko.
Ooh, what the heck am I doing here? What have I gotten into? Oh my.
Dobra.
I'd better not draw his attention. He looks pretty mean. I couldn't reach him, even if I wanted to.
It seems to be some kind of plan, but it's hard to tell.
Plan, może zobaczyć. Stąd trudno powiedzieć. Tu jedynie ta dziura nam w oczy wpada. Tu mamy spota,
No. I could be. No, I can't reach him.
którego niezbyt możemy dosięgnąć. Mamy tutaj dziurę, więc spot na pewno będzie musiał uciec jakoś dziurką. Coś od siebie.
Oh my, this table is sticky. It must have been years since anybody cleaned up.
Czy możesz to zebrać na talerz na przykład?
Food is being...
Nożem?
One probably has to hunt his own food. I didn't come here more likely to be...
Pałeczkami? Kijem?
One
A zawołajmy już tego.
What kind of noise is that out there? Just wait if I miss the gong. What kind of just if I...
A cały czas ta sama kwestia, czyli byśmy musieli uderzyć tym młotkiem, a więc co za tym idzie, że trzeba wykurzyć tamtego gnojka.
You hungry?
Nie no, to już słyszeliśmy. Tu mamy jakieś ziemniaki w ogóle u góry. Pałeczki może mu dajmy. Nie da się go wziąć. O!
Ah, finally! The mealtime gong. Gorny seems to have found a new cook already. I hope for his sake that he prepares a better mildew soup. I'm beginning to run out of staff.
Wszystkich ludzi zabija, bo złą zupę robią, to.
What's this? The meal isn't on the table yet? If I catch the one who's responsible for this, he'll be sorry. The gong will be struck with his thigh bone in future.
I sobie poszedł. Więc trzeba najpierw podać żarcie im. Mogę już na talerz sobie wziąć do kotła?
It isn't boiling properly. The fire is much too weak.
Co ja ci poradzę, że ogień za mały?
Just a moment. Something from the water, something out of the ground, something from the air, and something from myself. No.
A, to tam. Nie, ja chciałem to coś wrzucić pod ogień.
No, it's too...
Jest zbyt pożyteczne, żeby to spalić.
No.
Może weźmiesz coś stąd.
I didn't come here more likely.
Ciekawa zagadka, prawdę mówiąc, bo może coś ten... Ej! Dobra, już widzę.
I don't see how I could open it. Obviously, somebody wants to annoy me.
Widzę, co muszę zrobić. Daj mi nóż i zetnij ten szyld kuchenny.
Its only purpose is to spoil people's appetites.
No ale dobra, zdejmij ten szyld jakoś.
It's only
Bo by się przydał, byś go sobie spalił.
It's only
Nie, nie chcesz? Dobra, spadamy tam. I lecimy tutaj. To mnie przeprowadzi tutaj. A, tu jeszcze nic nie mogę ciekawszego zrobić. To mnie przeprowadzi obok. Aha, dobra. Nie, nie tu chciałem. O loś, teraz będzie pół godziny lecieć. Dawaj szybko. I tutaj nic więcej nie mam. Oprócz tamtego domu śmiesznego. Piśniem go tym.
Hey!
Huh?
Ściana. Już naprawdę nie mam pomysłu, prawdę mówiąc.
No. If there's a...
No, weź młotek.
The asgile are obviously prepared.
Rozwal. Super, że się przygotowują.
Eating and fighting.
Ale ty musisz, stary, coś wymyśleć. Coś takiego, żebyś mógł wyjść stąd. Masz tu zbroję, zbroję. A może muszę puknąć w każdą zbroję. Klekot. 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 I nic. Mamy tu trofea. Nic więcej. Nic, co ja bym chciał. Mamy chatę, która nam nic nie daje. Wracamy się tutaj. Po drugiej stronie może coś będzie, jeżeli się przelecimy.
No need.
Nie trzeba, już skończyłem.
No need.
A, dobra. Może tym da się pociągnąć przekładnię?
It's much too like the gold. It's much too like the gold as I've...
Pałeczkami. Czymkolwiek. No kurczę, co ja mam zrobić teraz? Hello. Nie mam pojęcia, teraz pójdę tutaj, żeby szybciej się tutaj dostać. No nie, on teraz będzie szedł pół godziny. Wydaje mi się, że coś z tym rogiem muszę zrobić, albo z tą czaszką. 100%. Dobra, zajrzyj przez to okienko. O. O, i teraz stoi przy drzwiach, zobaczcie. Gnoj, odejdź od drzwi. Rzuć tam.
I can't reach it. I can't. Forget it, Sadwick. Just keep it. No.
Nic. No kurczę. Dobra, stoi przy drzwiach, to się cieszę.
I prefer to live if I were dead.
Rog, rog, róg bardziej niż rog. Jaskinia tam jest.
No, the whole...
Róg już zrobił swoje. Cieszę się, o, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. Co mogłoby być od nas tak naprawdę? Czapka, włosy. Może muszę wziąć nóż i na przykład ściąć coś.
No.
Super. Ale na siebie nie mogę nakierować, a tu są panowie, którzy nie wiem co robią nadal. Mamy beczkę, może beczkę rozwal tym czymś.
I'd better keep that.
Może... Znaczy, bo tam ognia nie ma, mówi. Ja bym sobie wziął czy coś i sobie...
Its only purpose is
Do psucia ludziom apetytu.
room. Anyone who wants to eat up. Yummy.
Aż ślinka cieknie. Tu na podłodze nic ciekawszego nie ma. Tu musimy jakoś rozgrzać ogień.
The fire's very weak.
Ogień jest bardzo słaby.
And now to add something from myself. Amazing! It worked! I can cook! It actually paid off that I never looked over Grandpa's shoulder.
I to wszystko?
Hey, lads, the soup.
Dobra, połóż tą zupę. Tutaj i gong.
Ah, Gornys, I hope for his... I'm big.
Dobra, leć już tam.
Ah, nothing smells better than correctly cooked mildew soup. Perhaps I've ordered the execution of the cook prematurely.
I co, ja mogę sobie iść teraz? Widzieliście to?
<laughs> What a horrible creature. How did I ever get into this mess?
Dobra.
Forget it. Just keep it.
Przypomina mi się, jak on tak je, to przypomina mi się gra pod tytułem Sąsiedzi z piekła rodem, gdzie ten sąsiad właśnie tak jadł.
Forget it. No.
Bądź pił.
Once again. I'd better have the ask.
Dobra, już mam pomysł. Nie. Może muszę go uderzyć pałką.
Forget it.
Dobra, nie. Czyli jednak musimy coś tam poszukać. Może musimy spota uwolnić. Kurczę, już odcinek się zaraz kończy, ale jeszcze sprawdzę tylko to, żebym nie zapomniał na następny odcinek. Że trzeba spota tutaj jakimś sposobem uwolnić. Może kazać mu, nie wiem, się podpalić.
I could be wrong, but does Spot seem more frightened? Psst! Spot, I'm getting you out of there. I still don't know how, but don't worry. I'll come up with something eventually.
O, tak, i ogień.
No, jestem geniuszem. Spociku, mój kochany.
If I can't. Oh dear, the asgile plant, do something, will you?
Czy możesz coś zrobić, żeby mi zdjąć to wiadro?
If I can't reach it. If I can't. If I can't. Not a chance.
Dobra, spadaj stamtąd.
Spot's much too big for this tiny...
No dobra, no to w kulki się zamieni.
Come on, get out of there immediately. Spot! I think Spot did that very well. I'm very proud of him. Come on, Spot. I want to get out of here.
No i tak naprawdę to ten, sobie przejdziemy, sprawdzimy, co on tu robi. On przysnął, a my mamy klucz. O, bierzemy.
Got it. Now let's get out of here. Fast.
Co on powie jeszcze?
He's asleep. The crucial question is... Oh, forget it.
Luko.
Just...
Dobra, spadamy stąd. A to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Poza tym komentujcie, subskrybujcie. No i cześć!